Nie pozwólmy, aby rządzący masowo ogłupiali nasze dzieci. Na dłuższą metę brak jakościowej edukacji doprowadzi do upadku naszej ojczyzny i wpłynie na rozwój całej naszej gospodarki. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w Polsce mamy do czynienia z rządem, który celowo nie chce poprawić jakości edukacji? Wykształcenie to podstawa rozwoju każdego kraju. Jednak dla naszych rządzących wykształcenie to narzędzie służące do dalszej kontroli zniewolonego społeczeństwa. Zależy im na tym, aby społeczeństwo było jak najmniej wykształcone i nie mogło zrozumieć skomplikowanych i ważnych kwestii politycznych. Taka niemoc rządu i brak inwestycji w edukację ma bardzo negatywny wpływ na przyszłość naszego kraju. W Polsce obserwujemy obniżanie standardów szkolnictwa, brak opieki pedagogicznej w szkołach, niedostateczną opiekę psychologiczną i brak wsparcia dla osób z niepełnosprawnościami. Takie podejście jest niestety krótkowzroczne i szkodliwe dla przyszłości naszego społeczeństwa. Drodzy przyjaciele, to czas, aby zacząć działać. Zadbajmy o dzieci i przyszłość kraju. Zacznijmy od edukacji. To kluczowa inwestycja. Nie pozwólmy, aby rządzący dalej ignorowali nasze potrzeby i masowo ogłupiali nasze dzieci. Czas działać.